Wstawmy do naszej tabeli obraz. Przechodzimy w menu wstawianie, wybieramy obraz, wyszukujemy obrazu, który nas interesuje. Teraz możemy ten obraz edytować na różne sposoby. Poza tym, że możemy zmieniać jego wielkość, najlepiej robić to w sposób symetryczny. Zaznaczamy kursorem jeden z rogów, klikamy myszką, następnie wciskamy na klawiaturze Shift. I teraz możemy obraz zmniejszać bądź zwiększać w sposób symetryczny. Możemy również to robić inaczej, na przykład go wydłużając, czy też poszerzając. Niestety trzeba zwrócić uwagę na to, że możemy, że możemy zupełnie zmienić ten obraz bądź go zniekształcić. Tutaj mamy różne style obrazu, które w różny sposób go edytują, zmieniają obramowanie. Jest to już tylko i wyłącznie kwestia gustu, które z nich będą nam pasowały. Jest tych opcji bardzo wiele. Nasz obraz możemy edytować na różne sposoby. Mamy tutaj korekty z bieżącym podglądem, kolor. Jest tutaj mnóstwo możliwości od sepii po różne kolorystyczne odmiany, a także efekty artystyczne, które są dopasowane do już zedytowanego obrazu. Spójrzcie, ten obraz jest zupełnie inny niż był na początku. Wystarczyło tylko parę kliknięć myszką.